Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń do gier, omówienie interesujących premier, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zapraszam na kanał, na którym oprócz tego publikuję fragmenty rozgrywek oraz recenzje i zapowiedzi mniejszych ciekawych produkcji. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, dzięki czemu będziecie zawsze na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co oznacza dostęp do niewielkich bonusów. A teraz zapraszam na podsumowanie tygodnia. Coraz częściej słychać głosy, że Diablo 4 może być bliżej, niż się wszystkim wydaje. Premiera w tym roku z całą pewnością nie jest realna, ale pierwszy kwartał 2023 już tak. Okej, zostawmy gdybanie na boku. Deweloperzy z Blizzarda w ostatnim z wywiadów udzielonych serwisowi IGN wypowiadali się na temat konstrukcji otwartego świata. Powiedzmy sobie od razu, że nie będzie to piaskownica na miarę trzeciego Wiedźmina. Bliżej tej konstrukcji z całą pewnością do najnowszej odsłony God of War. Po ukończeniu głównej kampanii będziemy mogli w zasadzie swobodnie przemieszczać się między aktami. Nie zabraknie też rozmaitych aktywności pobocznych, które mają nas odciągnąć od głównego wątku. Do eksplorowania i dokładnego przeczesywania lokacji ma nas zachęcić system reputacji, który przyjmie formę punktów umiejętności. Co by jednak nie mówić, Diablo 4 walką stoi i nawet w trakcie eksploracji możemy wdać się w potyczkę z wrogami. Najnowszy raport finansowy firmy From Software nie pozostawia złudzeń. Spółka ma się w znakomitej kondycji, a wszystko za sprawą rewelacyjnej sprzedaży ich najnowszego hitu Elden Ring. Gra, która zadebiutowała w lutym bieżącego roku, sprzedała się już w ilości 17,5 miliona egzemplarzy na całym świecie. Przed nami święta i głosowanie na grę roku zorganizowane przez wiele serwisów. Śmiało można założyć, że do końca roku są szanse na dobicie nawet do 20 milionów sprzedanych sztuk. Gratulacje From Software i oby więcej takich wspaniałych produkcji. Przypomnę tylko, że na kanale opublikowałem swego czasu recenzję Elden Ring. Ostatnio bardzo modne w branży jest opóźnianie premier. Jeśli dzięki temu mamy dostać dopieszczony produkt, to ja jestem jak najbardziej za. Poślizg przydarzył się i Dead Island 2. Gra pierwotnie miała zadebiutować na początku lutego przyszłego roku. Premierę przesunięto raptem o kilka miesięcy. Produkcję powinniśmy móc ograć 28 kwietnia. Jak twierdzą deweloperzy, powodem opóźnienia jest chęć dopracowania gry. Potwierdzili też, że finalna wersja jest już na ostatniej prostej i nie ma żadnych powodów do obaw.
CD Projekt dotrzymał słowa. Next-genowa łatka do trzeciego Wiedźmina trafi na rynek 14 grudnia bieżącego roku. Będzie ona zupełnie darmowa dla wszystkich posiadaczy wersji na PC, Xbox One i PlayStation 4. Ci, którzy wciąż czekają na zakup, otrzymają możliwość nabycia edycji kompletnej na PlayStation 5 i Xbox Series X i S, zawierającej wspomnianą aktualizację. Oprócz usprawnień wydanie to będzie zawierać dotychczasowe dodatki Krew i Wino oraz Serca z Kamienia. Wiedźmin 3 doczeka się również całkowicie nowej zawartości. Będzie to wybór modów zintegrowanych z grą, a także niewielkie DLC zawierające przedmioty związane z serialem Wiedźmin od Netflixa. 15 listopada zadebiutowało rozszerzenie do gry American Truck Simulator zatytułowane Texas. Wzrost cen spowodowany inflacją na całym świecie odbił się także na koszcie dodatku. Poprzednie aktualizacje kosztowały niecałe 50 zł. W przypadku Texas musimy wysupłać z kieszeni w zasadzie 7 dych. Zgodnie z tytułem DLC wprowadza do gry nowy stan Texas, wiernie oddając jego realia i to zarówno pod względem krajobrazów, jak i działających w tym rejonie firm. Jak zapewnia deweloper, na graczy czeka 29 miast, 20 tysięcy mil dróg stanowych, 200 przedsiębiorstw i wiele innych atrakcji. Giants Software rozpoczęło sprzedaż ogromnego dodatku platynowego do ich flagowego produktu Farming Simulator 22. W tym rozszerzeniu dodano przede wszystkim maszyny marki Volvo. Poza tym otrzymaliśmy ponad 40 nowych pojazdów oraz rozmaitych narzędzi. Ponadto zaimplementowano nowe mechaniki, jak chociażby cechowanie drzew. Pozwoli to stworzyć nowe łańcuchy produkcyjne i wykonać niedostępne wcześniej misje, np. budowanie łodzi. W sklepie Steam i Epic Games za dodatek zapłacimy nieco ponad 70 zł. Wersja na PlayStation i Xbox to okolice 90 zł. Do Sid Meier's Civilization VI zmierza Leader Pass, czyli przepustka sezonowa wzbogacająca tytuł o 12 nowych przywódców oraz 6 alternatywnych wariantów dostępnych już postaci. Leader Pass ma być dostępny za darmo dla posiadaczy zestawu Anthology, z kolei inni chętni będą musieli za nią zapłacić. Zawartość dla przepustki ma być wydawana na raty począwszy od 21 listopada na marcu przyszłego roku kończąc. Sama przepustka wymaga oczywiście posiadania podstawowej wersji gry. Niestety kilka zawartych w nich postaci będzie wymagać też odpowiednich DLC wypuszczonych już wcześniej. Do abonamentu Game Pass trafiła strategia Dune Spice Wars, mimo że wciąż znajduje się we wczesnym dostępie. Z tej okazji deweloperzy ze studia Shiro Games wypuścili obszerną aktualizację. Z najważniejszych nowości warto wspomnieć o tym, że każda z frakcji otrzymała dwie jednostki latające, a wraz z nimi dodano walkę w powietrzu. Do gry dodano dwa nowe surowce. Pierwszy z nich to przychylność gildii, z którego mogą korzystać wszyscy poza Fremenami. Ci z kolei otrzymali możliwość gromadzenia złomu. Surowce te służą właśnie do budowy jednostek latających. Poza tym świat gry wzbogacił się o dodatkową nową frakcję kierowaną przez sztuczną inteligencję w postaci renegatów, którzy będą przejmowali kontrolę nad neutralnymi wioskami.
Lista nowości jest oczywiście sporo większa. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na moje wrażenia z gry Dune Spice Wars. Z pewnością znajdzie je na kanale. 15 listopada na komputerach osobistych zadebiutowała polska gra strategiczna Floodland. Za produkcję odpowiada studio Wild Monarch, w skład którego wchodzą weterani z branży. W grze trafiamy do świata zniszczonego katastrofą klimatyczną. Większość powierzchni Ziemi pokrywa woda, a ludzkość próbuje egzystować na skrawkach lądu, wykorzystując relikty przeszłości. Gra zbiera w miarę dobre oceny wśród publicystów. W serwisie Metacritic średnia to 75 oczek na 100. Nieco gorzej wypada to wśród graczy. Na platformie Steam około 53% not wystawianych tytułowi jest pozytywna. Zdecydowana większość chwali rozgrywkę, oceniając negatywnie optymalizację gry. Z moją opinią możecie się także zapoznać. Stosowny film znajduje się na kanale. Z pewnością jedną z ciekawszych premier minionego tygodnia okazała się gra Pentiment. Tytuł, co tu dużo mówić, bardzo utalentowanego i znanego studia Obsidian spotkał się z ciepłym przyjęciem branżowych recenzentów. Pentiment to przygodówka typu point and click, w której znajdziecie mnóstwo zagadek logicznych, nietuzinkową oprawę graficzną, dobrą fabułę i wybory, które mają wpływ na jej przebieg. W zasadzie wszystkie wymienione przeze mnie elementy spowodowały zachwyt u publicystów. Za wady uznano zbyt wolne tempo rozgrywki i niestety ogrom tekstu do przeczytania, co w powiązaniu z powyższym sprawia, że dla niektórych osób gra będzie zbyt nużąca. Produkcja zadebiutowała 15 listopada na komputerach osobistych oraz konsolach Xbox One i Xbox Series X i S. Od dnia premiery jest też dostępna w usłudze Game Pass. Średnia ocen w serwisie Metacritic to 86-87 oczek w zależności od platformy. Również 15 listopada na rynku pojawiła się gra Somerville od studia Jump Ship. To przygodówka science fiction, którą wielu porównuje do takich tytułów jak Limbo czy Inside. Zresztą zespół Jump Ship został założony przez współtwórcę wymienionych tytułów Chrisa Olsena. Niestety, patrząc na opinię Somerville, daleko do wspomnianych hitów. 60% ocen na platformie Steam jest pozytywna. Z kolei w serwisie Metacritic, gdzie swoje noty publikują recenzenci redakcji branżowych, średnia ocen wynosi około 75 punktów. Opinie są bardzo podzielone. Jedni chwalą historię, z kolei innym podobają się zagadki logiczne. Ciężko na tej podstawie jasno wskazać pozytywy i negatywy. Chyba najlepiej przekonać się samemu, zwłaszcza że gra jest dostępna w usłudze Game Pass. 18 listopada zadebiutowała kolejna odsłona cyklu The Dark Pictures zatytułowana The Devil in Me. Niestety zaskoczenia nie ma. Gra nie odznacza się taką jakością jak chociażby Until Dawn czy wypuszczone w środku lata The Quarry. Średnia ocen w serwisie Metacritic to 74 punkty. Publicyści doceniają nowe mechaniki czy przerażające umiejscowienie wydarzeń i choć pozycja oferuje sporo zabawy, to zakończenie jednak pozostawia pewien niedosyt. Poza tym rozgrywka w najnowszej odsłonie jest bardziej liniowa, oprawa graficzna jest bardzo nierówna, czasami wręcz odrzuca. Z kolei zachowanie postaci często jest sprzeczne z naszymi wyborami dialogowymi, a to już dosyć poważny zarzut.
Na koniec zostawiłem prawdopodobnie najważniejszą premierę tygodnia. Spider-Man Miles Morales już jest dostępny na PC. Gra, podobnie jak jego konsolowy odpowiednik, posiada pełny polski dubbing. Z obowiązku wspomnę, że publicyści bardzo dobrze przyjęli konwersję. Średnia ocen w serwisie Metacritic wystawiana przez branżowych recenzentów to 88 oczek, a jak grę oceniają sami gracze? Na platformie Steam 95% ocen wystawianych jest pozytywna. Studio Paradox Interactive zapowiedziało Surviving the Abyss. Jest to już trzecia strategia z cyklu Surviving. Głównym celem gracza będzie rozwijanie i nadzorowanie placówki badawczej znajdującej się w głębinach morza. Celem tego miejsca jest udoskonalanie procesu klonowania ludzi. Produkcja zawiera również elementy survival horroru. Naszym naukowcom musimy bowiem zapewnić tlen, jedzenie, energię i masę innych rzeczy potrzebnych do przeżycia. W poszukiwaniu nowych materiałów będziemy musieli udać się daleko poza bazę. Poczucie zagrożenia towarzyszące nam w takiej sytuacji nie będzie jedyne. Coś rzeczywiście ma się czaić w głębinach. Firmy XL Games i Kakao Games podzieliły się zapowiedzią ich najnowszego projektu Archeage 2. Kolejna odsłona będzie czerpać z oryginału, jednakże deweloperzy obiecują szereg usprawnień. Archeage 2 to gra z gatunku MMORPG, w której trafiamy do krainy fantasy. Produkcja powstaje na silniku Unreal Engine 5, jak możecie zobaczyć, prezentuje się rewelacyjnie. Ta część w zdecydowanie większym stopniu ma się skupić na osobistych przygodach i historiach. Jednym z kluczowych elementów będzie odkrywanie sekretów starożytnej cywilizacji. Deweloperzy planują udoskonalić handel oraz funkcje mieszkań, dzięki którym otrzymamy możliwość stworzenia własnych schronień i miast wspólnie z członkami gildii. Gra zadebiutuje najwcześniej w 2024 roku zarówno na komputerach osobistych, jak i najnowszych konsolach. Dosyć leciwa już gra Risen zmierza na konsolę PS4, Xbox One i Nintendo Switch. Wcześniejsze informacje sugerowały, że port tej produkcji wydanej w 2009 roku na komputer osobisty i konsolę Xbox 360 będzie dostępny jedynie na Switchu. Trzeba przyznać, że tą informacją firma THQ Nordic sprawiła fanom nie lada niespodziankę. Debiut wspomnianych wersji planowany jest na 24 dzień stycznia przyszłego roku. Co więcej, wraz z tym wydaniem PC-owa wersja Risena otrzyma patch implementujący obsługę kontrolerów. Kolejna niespodzianka przygotowana przez THQ Nordic to data premiery Knights of Honor 2 Sovereign. Ta osadzona w średniowieczu gra strategiczna o dużej skali zadebiutuje już 6 grudnia bieżącego roku. W naszym kraju zagramy wraz z polskimi napisami. W trakcie rozgrywki przejmiemy kontrolę nad wybranym królestwem, by poprowadzić je ku dominacji. Zajmiemy się więc rozbudową miast, gospodarką, obsadzaniem stanowisk na królewskim dworze. Do nas będzie należało zajęcie się dyplomacją i prowadzeniem działań szpiegowskich. Bardzo ważnym aspektem będzie też handel i religia. W grze nie zabraknie starć, które będą się toczyć w trybie rzeczywistym. Z całą pewnością szykuje się nie lada gratka dla fanów średniowiecznych strategii. Moi drodzy, to tyle na dziś. Żegnam się z wami bardzo, bardzo gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.